Nie zwalniajcie! Oni nie wiedzą, co to zmęczenie! Ruchy! Ruszcie dupska! Paladyni nie będą ginąć na darmo, bo jakimś idiotom nie chce się biegać.
Witajcie, panowie. Zwołałem was tu, aby poinformować, że ruszacie do Faring wspomóc tamten oddział.
Przecież Faring nie ma szans na przetrwanie.
Wiem, o tym jednak...
Idziemy na pewną śmierć. Mamy w ogóle jakiś wybór? A jak ktoś...
Chłopcze, przeszkodź mi jeszcze raz, a wyślę cię tam nago. Może to nauczy cię dyscypliny. Ale skoro już przerwałeś, odpowiem na twoje pytanie. Otóż nie mamy wyboru. Główna armia musi zostać w kraju, ale z drugiej strony musimy chociaż prowizorycznie wysłać tam jakieś siły. Padło na was. Cóż zrobić?
Czy oprócz nas ktoś tam wyruszy?
Wracając do tego, co mówiłem, jak już wiecie, Varant został podbity przez chodzące ścierwa, które wstały z grobów. Myrtańczyków została garstka i siedzą sobie teraz w Gocie i w Faring. A więc ruszycie tam wasze dupska, aby ich wspomóc. Jakieś pytania?
Dziękuję, kapitanie. Bardzo pan nam pomógł.
Nie ma za co. A teraz smarujemy do koszar. Jutro czeka was wymarsz ku chwale.
Odsuń się! Zmierzamy do Virgila!
Virgil byle kogo nie przyjmuje, szczególnie w tej sytuacji, jaka panuje na świecie.
Nie rozumiesz? Jesteśmy uciekinierami z Goty. Mamy go ostrzec, że niedługo zaatakują i Faring.
To zmienia postać rzeczy. Proszę za mną, panowie.
Zrozum wreszcie, że jesteśmy skazani na porażkę. Varant upadł po miesiącu, Robart trzeci leży w grobie, banda debili kłóci się o tron, a Nordmar stoi i czeka, aż się wykrwawimy.
Rozumiem powagę sytuacji. Faring jest chędożoną warownią. Leży na wzgórzu. Mam lepsze pozycje strzeleckie. Oprócz tego czekam na żołnierzy z Nordmaru.
Nie rozumiesz tego? Takie działania są bezsensowne. Póki jeszcze mamy czas, uciekajmy do Nordmaru.
I mamy oddać bez walki swój kraj? Nie będę słuchać rad od kogoś, kto, gdy ludzie umierali za swoją ojczyznę, to siedział z podkulonym ogonem i lizał dupę władcy.
Jak śmiesz? Wiesz, kim ja jestem?
<clears throat> Panie?
Nie teraz, żołnierzu. Mamy ważne sprawy na głowie.
Kapitan Craig przynosi wieści z Goty.
Gota upadła. Za mniej więcej trzy albo cztery dni będą pod bramami Faring. Wszyscy paladyni polegli, abyśmy donieśli tą wiadomość i pomogli w obronie.
I ty myślisz, że mamy jakiekolwiek szanse? Przestrzegam cię, Virgil. Jeśli padniesz w bitwie, obejmuję dowodzenie, a wtedy zrobię, co uważam za słuszne. Teraz udam się do koszar, by przygotować żołnierzy. Bywaj.
To chyba do przewidzenia. Jednak miałem małą nadzieję, że... Ej, nieważne. Paladyni mieli największą szansę, aby ich pokonać. Co było, minęło. Czas przygotować plan obrony. A więc, jakie macie...
Dobry wieczór państwu. Jestem Doren, dowódca oddziału wsparcia Faring.
Nadzieja powraca! Nordmar wreszcie wysłał swoje siły! Gdzie macie swój główny obóz? Ilu was jest?
Powolutku, generałku. Nie mamy żadnego obozu. Oraz posiadamy dwudziestu ludzi.
Czy was w Nordmarze za przeproszeniem pojebało? Wróg posiada aktualnie armię wynoszącą... wynoszącą...
Czterystu martwiaków.
czterysta martwiaków. Aktualnie posiadamy mniej więcej osiemdziesięciu żołnierzy. Plus wy, stu ludzi. Mają przewagę cztery do jednego.
Jeśli pozwolisz, to będę udawał, że nie usłyszałem tej zniewagi. I udam się do koszar z moimi ludźmi, aby się wyspać. Jutro porozmawiamy.
Craig, od teraz razem z tymi Nordmańczykami stanowicie oddział. Nie mogę pozwolić, aby oni działali na własną rękę. Willu, trzymaj wartę dalej. Przygotujemy się do obrony.